Hej, kanaleśniki, tutaj Czarownica, a dzisiaj mam dla Was historię z Let's Not Meet, czyli z takiego subredditu na Reddicie. Mam dla Was dwie historie stamtąd, w którym można wrzucać po prostu straszne spotkania z innymi ludźmi i to mają być z założenia prawdziwe historie, więc to nie są zmyślone historie, tylko autorzy tych historii twierdzą, że one wydarzyły się naprawdę, więc one, wiecie, zazwyczaj nie są takie po bandzie jakieś wymyślone i w ogóle, tylko to są prawdziwe historie, one nie są paranormalne, to są historie, które dotyczą ludzi. A teraz wytłumaczmy mój outfit. Po prostu, po pierwsze, jest zimno i przed chwilą byłam na dworze w zamieci śnieżnej. Szłam na swoją uczelnię tam załatwić swoje sprawy, odebrać swój dzienniczek z pieczątką, dzienniczek praktyk. No więc normalnie droga na uczelnię to jest, nie wiem, kilometr, mieszkam od uczelni. Idę tam jakieś, nie wiem, jak się postaram, jak zaśpię i się naprawdę śpieszę, to 10 minut potrafię tam iść, a tak na luzie no to 15-20 max. Dzisiaj z moją koleżanką szłyśmy tam pół godziny, prawie godzinę. Jakby to nie jest normalne, bo tak padał śnieg, dobrze, że wiał wiatr, dobrze, że jak szłyśmy tam, no to wiał za nami, ale jak szłyśmy już pod górę, to wiał w nas, więc tak. Było bardzo zimno, mimo tego, że człowiek ubrał się jak na Syberię i to jest dziwne, bo ja pamiętam takie zimy, brzmi to jakbym była niesamowicie stara, pamiętam takie zimy, kiedy było po prostu minus 15, minus 20 stopni i człowiek zakładał kurtkę na kurtkę i nie było mu aż tak <laughs> zimno jakby. Potem się rozbierał z tej kurtki na kurtkę, bo stwierdził, że to jest zły pomysł, a kurtkę miałam dokładnie tę samą. Ja nie wiem, czy to już jest starość, czy co to jest, czy po prostu w Kielcach tak wieje. Ale jestem z Elbląga, w Elblągu też wieje. Może tutaj jest jakiś inny arktyczny wiatr, chociaż to tam jest północ, ale może to jest jakiś górski wiatr, wiecie, góry świętokrzyskie. Dlatego jestem w tym kocyku, bo po prostu jest mi zimno, ale nie przez to, że tu jest aż tak zimno, chociaż tu też zazwyczaj jest chłodno, ale jest mi tak zimno, bo no, byłam przed chwilą tam na dworze i jest mi <laughs> strasznie zimno. A czapeczka to nie jest dlatego, że jest aż tak zimno, nie przesadzajmy. Czapeczka jest dlatego, że nie chciało mi się dzisiaj umyć głowy, ale stwierdziłam, że to w sumie jest świąteczna czapeczka, bo jest czerwona, tu jest pompon i prawie dzisiaj zostałam zasłą, ale zostawmy to już za sobą i przejdźmy do przeczytania tego tekstu. Jak czytam, to muszę zdjąć okulary, bo ja jestem człowiekiem, który ma minusy, nie plusy, więc to nie są okulary do czytania, to są okulary do patrzenia. Do czytania się lepiej mi się czyta po prostu bez, mimo że muszę praktycznie tak mieć ten tekst na twarzy, ale jak czytam tak bliżej, to no po prostu nie wiem, jak mam założone okulary, nie wiem, czy ktoś z was, kto ma minusy, też ma tak, że jak czyta w okularach albo patrzy bliżej w okularach, to mu się gorzej widzi, czy to nie wiem, czy to może jest kwestia astygmatyzmu, czy kwestia tego, że to są minusy, nie mam zielonego pojęcia, czego to jest kwestia, ale tak właśnie jest.
To była Wigilia, a ja byłem pierwszoklasistą w liceum. Moi rodzice są rozwiedzeni, więc święta spędzam raz w jednym, raz w drugim domu. Tego roku wróciłem wcześniej z imprezy świątecznej u moich dziadków. Kuzyni zaproponowali, że zostaną ze mną przez kilka godzin, ale odmówiłem. Pomyślałem, że mógłbym obejrzeć kilka moich nowych płyt DVD i spędzić trochę czasu sam ze sobą w domu, co jest rzadkością, a czasy, kiedy trzeba było filmy na płytach DVD oglądać. Zauważyłem nieznany samochód zaparkowany na ulicy, ale nie zwróciłem na to uwagi, biorąc pod uwagę, że była Wigilia. Pewnie krewny sąsiada czy coś. Po wejściu do środka zamknąłem drzwi, wziąłem przekąski i zacząłem się relaksować. Byłem w domu może przez 15 minut, kiedy rozległo się pukanie do drzwi. Otworzyłem drzwi i uchyliłem je tylko odrobinę, by zobaczyć stojącego tam mężczyznę. Miał ciemne włosy, okulary i ubrany był w luźnym, codziennym stylu. Nie wyglądał na zbyt groźnego, ale w głębi duszy czułem, że coś jest nie tak. Zapytał: hej, spodobał mi się samochód na podjeździe, jest na sprzedaż? Powiedziałem mu, że nie sądzę. Czy jest tu ktoś, z kim mogę o tym porozmawiać? Powiedziałem i całkiem głupio dodam: nie, możesz wrócić innym razem. I zamknąłem drzwi, przekręciłem zamek tak szybko, jak tylko mogłem. Natychmiast sięgnął po klamkę i zaczął walić drzwi. Usłyszałem ciąg przekleństw i łomotanie ustało. Przerażony czołgałem się po podłodze do telefonu, mając nadzieję, że nie będzie mógł zobaczyć mnie przez jedno z okien. Wtedy usłyszałem odgłosy. Nasz dom miał otwarte drzwi garażowe, które prowadziły do pralni, gdzie zamek w drzwiach był zepsuty i nikt nie zadał sobie trudu, aby go naprawić. Właśnie wtedy usłyszałem krzyk mężczyzny i zobaczyłem przez okno, jak biegnie do swojego samochodu i odjeżdża. Mój wujek dorwał go w samą porę. Kto wie, co by się stało, gdyby nie wrócił właśnie do domu. Niestety nie zapisaliśmy numeru rejestracyjnego i nie mogliśmy niczego z tym zrobić, ale nigdy nie więcej nie będę w domu sam w święta. To jest powód, dla którego ja zawsze mam zamknięte drzwi. Serio. Nawet w akademiku, gdzie dużo ludzi ma otwarte drzwi, ja nie wiem, co to są w ogóle zazwyczaje życie z otwartymi drzwiami. Dla mnie to jest nienormalne, niepojęte. Teraz jak się wprowadziła moja współlokatorka, bo się przeprowadziła z innego akademika tutaj, to jest moja kumpela bardzo dobra i ja ją całym swoim czarnym serduszkiem kocham, ale ja jej mówię, bo przyszłam tutaj i były otwarte drzwi, jak ona tu siedziała, i mówię: Kamila, zamykaj drzwi, bo jeszcze ktoś tu wlezie, bo ja wiem, jacy tutaj mieszkają ludzie, którzy po prostu, ja nie wiem, skąd się biorą ci ludzie i gdzie oni się wychowywali. I Kamila mówi: dobrze, dobrze, będę zamykać te drzwi, ale chyba nie wzięła tego na poważnie, bo ich nie zamknęła, po czym była sama tutaj. I wchodzi nagle jakiś facet i on do niej: ja chcę masło. Takie, Wiecie, to jest tylko irytujące, ale nigdy nie wiadomo, kto ci może wleźć do akademika, do pokoju w hotelu, do domu, więc najlepiej mieć zawsze zamknięte wszystkie drzwi, wszystkie okna, wszystko mieć zamknięte i lepiej, żeby po prostu nie dawać ludziom szansy na to, żeby gdzieś weszli, no bo jeden przyjdzie i po prostu będzie chciał pożyczyć od ciebie masło, a drugi będzie chciał zrobić ci krzywdę, więc no jakby ostrożności nigdy za wiele. Wiem, że dla niektórych ludzi to jest jakaś, nie wiem, paranoja, ale to jest naprawdę, no... Druga historia. To wydarzyło się dzisiaj, prawdopodobnie około 10 godzin temu i im więcej o tym myślę, tym bardziej się boję. Moja starsza siostra, jestem facetem, musiała dziś zrobić resztę świątecznych zakupów i miała listę miejsc, do których chciałaby się udać, w tym nasze lokalne centrum handlowe w północnej Virginii. Towarzyszyłem jej, ponieważ 1. Jest bardzo drobną osobą, a ludzie zwykle uważają ją za atrakcyjną, więc często ktoś próbuje ją poderwać, przez co czuje się niekomfortowo. 2. Potrzebowała pomysłów, co mi kupić, więc miałem jej coś podpowiedzieć. Co ważne dla historii, niedawno wyrobiłam pozwolenie na broń, więc postanowiłam zabrać swój pistolet ze mną. To jest najbardziej <laughs> amerykańska rzecz, jaką słyszałam od dawna. Chociaż przeszliśmy się po kilku sklepach, przejrzeliśmy masę koszulek, które przywoływały na myśl wspomnienia z dzieciństwa. Wiecie, nadruki z bajkami i takie tam. Staliśmy na tyłach kolejnego sklepu, przeglądając koszulki w poszukiwaniu czegoś, co by mi się podobało i byłoby w moim rozmiarze. Wtedy podszedł do nas facet z kozią bródką, kawą w ręce, stanął obok i zaczął przeglądać te same rzeczy. Samo w sobie nie było to dziwne, było tutaj pełno ubrań. Potem patrzy na mnie i mówi, w tym sklepie mają dużo rzeczy. Co ciekawe, w tym konkretnym sklepie na tyłach wiszą nie tylko koszulki, ale również masa rzeczy dla dorosłych. Ale cóż, spojrzałam tylko na niego i powiedziałam, no, facet patrzył już nie na koszulki, tylko na mnie i moją siostrę. No cóż, jak już mówiłam, wielu facetów uważa moją siostrę za atrakcyjną, więc to nie było niczym dziwnym. Chodziliśmy wokół wieszaków, a on cały czas podążał za nami. Krok w krok dookoła wieszaków. Gość zaczął wydawać się dziwny, więc położyłam dłoń na kaburze. Moja siostra jest teraz dość wyraźnie przerażona tym facetem i muszę przyznać, że chociaż sam jestem dość wysoki i dobrze zbudowany, też zacząłem się bać. Może to przez to, że mamy masę rodziny w policji. Może to przez to, że mamy masę rodziny w policji i dorastając nasłuchaliśmy się wielu różnych historii. W pewnej chwili spojrzeliśmy na siebie w tej samej chwili i obydwoje powiedzieliśmy, to co, idziemy już? Na co odpowiedziałem okej i skierowaliśmy się w kierunku przodu sklepu, gdzie byli wszyscy pracownicy i klienci. Kiedy odchodziliśmy, usłyszałem za sobą hej! Wiedziałem, że to ten odrażający facet. Naprawdę nie chcę z nim rozmawiać. Po tym, jak zaczął czuć się nieswojo, więc idziemy dalej, moja siostra szła przodem. Nie chciałem, żeby była bezpośrednio obok tego człowieka.
Ten brak odpowiedzi nie powstrzymał go, więc po raz kolejny usłyszałem za sobą hej! W końcu się odwróciłem. Stał z ręką wyciągniętą tak, jakby chciał się przywitać. Powiedziałem co? Bo nie bardzo widziałem potrzebę podania ręki temu gościowi, a on odpowiada, no i tak miło cię poznać. Co może i nie byłoby takie dziwne, gdyby nie jego wcześniejsze zachowanie. Odpowiedziałem mu, nie, dzięki. Co najwyraźniej mu się nie spodobało, bo powiedział, ty też się pierdol. Nie za bardzo się przejąłem tym, co powiedział, odwróciłem się i zacząłem iść przed siebie. Gościu najwyraźniej liczył na inną odpowiedź, bo zawołał za mną, pierdol się łysolu. Co to jest jakieś, nie wiem, podstawówka. Podczas tej małej sprzeczki moja siostra robiła to, co było naszym pierwotnym planem, szła w kierunku wyjścia. Odległość między nami rosła, więc była nieświadoma tego, co się dzieje, aż do ostatniej zniewagi, która została wykrzyczana. Odwróciła się, nie wiedząc, co się dzieje, zapytała co, odpowiedziałem po prostu idź dalej, wiedząc, że nie warto angażować się w dalszą sprzeczkę z tym gościem. A co gdyby stwierdził, że warto wyjść za nami ze sklepu i zrobić Bóg jeden raczy wiedzieć co. Natychmiast udaliśmy się do innego sklepu w centrum handlowym. Tam doszedłem do wniosku, że może wcale nie chciał podać mi ręki, tylko wylać na mnie cokolwiek, co było w tym kubku, albo zabrać mi broń, albo wyrwać mojej siostrze torebkę, albo coś jeszcze innego, czego nie jestem w stanie pojąć. Ogólnie to, co było pokazane w tej historii. Ja wiem, że to jest taka historia, że o, nic się nie wydarzyło, Jezu, ale spróbujcie przeżyć sami coś takiego. Ogólnie ta historia uczy nas tego, że nie należy być miłym dla innych ludzi. Naprawdę. To znaczy, no wiadomo, ogólnie uprzejmość i tak dalej, ale jeżeli czujecie w środku, że coś jest nie tak, to nie macie obowiązku, żeby być miłym. To jest bardzo ważne, bo u nas, nie wiem, mają jakieś takie, zwłaszcza dziewczyny, uczą, że zawsze trzeba być miłym, kulturalnym. Nie, jak ktoś cię zaczepia i nie chcesz z nim rozmawiać, to masz pełne prawo, żeby go spławić i po prostu albo go zignorować, zauważyć to, że on do ciebie mówi, spojrzeć mu się prosto w twarz i iść dalej i wiecie, być świadomym swojego otoczenia i tego, co się dzieje, ale nie musicie jakby reagować na wszystkich ludzi, a jeżeli ktoś do was gada, gada, gada i wy czujecie, że coś jest nie tak, to możecie mu po prostu powiedzieć, żeby się odpierdolił. I naprawdę nie trzeba być miłym, bo bardzo często bycie miłym kończy się źle w takich sytuacjach. Nie mówię, że ogólnie w życiu to jeżeli ludzie są mili, to też bądźcie mili, no nie kultura osobista. Ale jeżeli dzieją się takie rzeczy, gdzie czujecie, że jesteście w zagrożeniu, to nie bądźcie dla tych ludzi mili, okej? Możecie nawet bezczelnie wyjąć telefon i zrobić mu zdjęcie i wysłać je komuś, żeby wiedział, że w razie czego ktoś ma jego zdjęcie.
Ale po prostu naprawdę nie trzeba być miłym, tak? Nie trzeba się zgadzać, żeby gdzieś z kimś iść, nie trzeba kontynuować jakiejś rozmowy, jeżeli czujecie się nieswojo, możecie po prostu obrócić się na pięcie i odejść. Tak, możecie uciec, odbiec, nieważne, że ktoś sobie coś pomyśli, tak, że jesteście niekulturalni, że jesteście niemili, że nie wiem, że cokolwiek. Naprawdę, nie zawsze warto jest być miłym i można być chamskim i wrednym i odstraszającym, tak? No bo nie zależy wam na tym, żeby ten człowiek dalej z wami rozmawiał, więc dlaczego się w ogóle angażujecie w jakąś rozmowę? To jest bardzo ważne, żeby się tego nauczyć, bo wiele osób po prostu tego nie umie i będzie dalej rozmawiało z kimś takim. Ostatnio rozmawiałam z moją znajomą, którą zaczepili, no chcieli ją zrekrutować do burdelu na dworcu w Warszawie. I ona mówi, że no zaczęła z nimi rozmawiać, bo w sumie nie wiedziała, co ma zrobić. Jakby no mogła się odwrócić i wsiąść z powrotem do posągu, ale ona nie wiedziała, co ma zrobić, nie chciała być niegrzeczna, więc zaczęła z nimi rozmawiać. No takie nie! To jest właśnie ten moment, w którym trzeba być niegrzecznym. Dobra, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!